Tak zawsze pięćdziesiąt złotych, bo wczoraj odbierałem go za pięć dych, to sprawdź. Za pięć dych go u Kuby odbierałem.
Dobrze.
No nie mam pieniędzy, a powiem ci, muszę piwo strzelić, nie? Jeszcze wino u Kamila jest, co mi Kuba wczoraj dał. <laughs> Te, z tego z rancza.
Tak?
Wi- Wilkowyje, no jest u Kamila. Pij wino, nie będę pił wina. Nie piłem wina. Jest u Kamila cała, cała flacha. <coughs> Strzelę piwo, pojadę do roboty, nie? Jakie wyjście? Wczoraj za dużo było tych browarów, ci powiem.
A wiesz w ogóle, że wczoraj z kimś gadałem, nie?
No.
I mi mówił, ja w sumie nie wiedziałem, że ty kiedyś kur... drogimi autami jeździłeś, w chuj kasy miałeś.
No. No. B M W nowe trzysta szesnaście i srebrne. No ja, no to ci dobrze ludzie gadają.
No i co się stało, że ty nagle tak na ulicy wylądowałeś?
Jak na ulicy? Przecież mam swoje mieszkanie, nie?
No.
Przecież mam swoje mieszkanie, normalnie funkcjonuje. Kamil u mnie był, wziął mnie, ogarnął, żeby posprzątać mieszkanie był. Działkę, wszystko mam na miejscu, tak. Ja co radzę daję jakoś.
No ale teraz tak, teraz tak wiesz, no ledwo wiążesz koniec z końcem.
Czemu?
Zostawiasz telefon za pięć dych.
No bo nie mam pieniędzy, nie?
No.
Jakbym miał pieniądze, to bym nie zostawiał.
No to co się stało, że kiedyś kur... jeździłeś drogimi samochodami, a teraz pięć dych nie masz?
No widzisz, tak w życiu wychodzi, nie? Różnie w życiu wychodzi. Raz się ma, raz się nie ma, nie?
No ale co konkretnie? Ale co konkretnie się stało, bo jestem ciekaw, nie?
Co mam ci powiedzieć, tak szczerze, jak się znam już e, trochę czasu, no nie wiem, co się stało. No wychodzi tak, jak wychodzi, no widzisz. Raz jest w życiu tak, raz jest w życiu e, tak, nie?
Bo co ty handlowałeś autami, czy...
Nie, jeździłem po samochody i na ciężarówkach. I na ciężarówkach jeździłem. dwanaście lat zawodowo.
No i, i, cze... I czemu już nad samochody nie jeździsz i tymi ciężarówkami też nie?
Bo się zniechęciłem, bo u tego pana, co tutaj blisko w Niegosławiu pracowałem, nie będę mówił nazwiska, płacił nam na raty. Wypłaty nam dawał takie po trzysta, po pięćset złotych tygodniowo, nie? I dlatego się zniechęciłem.
No ale jak te B M W miałeś, to musiałeś jeszcze z czegoś mieć dobre pieniądze w takim razie, nie?
B M W sobie kupiłem z dotacji za ziemię.
A, to z dotacji miałeś więcej kasy, tak?
Tak, co roku jest, są pieniądze z dotacji, nie? Tylko że trzeba dbać, wiesz, pielęgnować, nie?
To taki służbowy samochód był.
Nie, to był mój prywatny. I oddałem go na koniec na złom, wiesz gdzie? Do Kwilcza.
Czemu? Zepsuł się?
Nie, zepsuł się, tylko że e, od śniegu, nie, jak so-, solą sypią, nie, to już spód zaczął odchodzić, wiesz? Już nie chcieli mi przeglądu dać.
No i co? I skończyły się dotacje, czy co?
Nie są.
Aha, tylko ty już nie dostajesz ich, tak?
Nie. Mi tego mieszkanie jeszcze w Drezdenku zostało.
A to, to nie jest tak, że miałeś w, później jakiś problem z alkoholem?
No miałem, no to byłem w tym roku na leczeniu przecież w Obrzycach, nie?
No, no.
Ale z własnej woli, nie?
I dlatego?
I powiem ci szczerze, nic to nie pomogło, nie?
I może dlatego ta sytuacja tak wygląda, bo jesteś uzależniony i nie możesz przestać pić.
No tak.
Nie, mogę, bo są takie dni, że wiesz, że nie ruszę, znasz mnie przecież.
No ale wiesz, to możesz nawet miesiąc nie pić, nie?
No.
A pierwszy miesiąc to jest najłatwiejszy. Pierwsze pół roku jest trudniejsze, albo rok. Miesiąc to jest nic.
I pani psycholog powiedziała, że samemu trzeba sobie pomóc, nie? Bo terapię to nic i detoks nie pomoże, bo detoks to jest tylko trucie organizmu, nie? Jak ja byłem, nie? Bo ja byłem dwa tygodnie.
No tak, tak.
To jest tylko trucie organizmu, nie? I nic więcej, nie? I potem masz terapię, która trwa dwa miesiące, nie? Ale dużo osób, jak dzwoniło do mnie, podchodziło z terapii, nie? Bo to akurat było przed świętami wielkanocnymi, nie? To powiedzieli, wolą sobie jechać na święta chłopaki, nie? I to też firmy leśne, budowlane. Gościu, jak mi opowiadał, busa za flaszkę wódki oddał nowego. A? Z Poznania, z całej Polski narodowość tam była, nie? Busa za flaszkę oddał, nie? Jeszcze osobiście go syn przywiózł na leczenie, na detoks, otrucie, nie? No, takiego bodzia, ale bardzo starszy pan w porządku. No nie starszy, nie, bo ile tam, siedem lat do emerytury brakowało. Jak on mi to opowiedział na sali, nie, bo ja byłem pod siódemką, nie, a nas tylko trzech było. Mówię, jak pan busa oddał za flaszkę? No normalnie oddałem, bo nie miałem za co pić. I takie to, panie Damianku, nasze życie jest.
Ale to co, to coś się takiego wydarzyło w twoim życiu, że zacząłeś pić, czy po prostu tak sobie wiesz? Raz na jakiś czas piwko, potem częściej, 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 aż w końcu już nie mogłeś przestać.
Nie, bo wyszło z, e, przez to, nie, że mnie kobieta w rogi wystawiła. Poszła z kolegą w cuk. I od tego się zaczęło.
Czyli takie załamanie miałeś i wtedy zacząłeś pić po prostu.
Tak, i teraz, tak, i teraz ostatni miesiąc, bo mam druki, bo byłem u Kamila, kolegi. Ostatni miesiąc, bo skończyło osiemnaście lat, co zapłaciłem alimenta, nie? Bo ja na bieżąco płacę alimenta i dobrze święty spokój, bo niby wyjeżdża do Norwegii do pracy, nie? Bo tam jego moja była jest, nie?
No.
Kobieta. No i od tego momentu tak się zaczęło, nie?
Ale to nie myślałeś, żeby jakiś prezent mu kupić na osiemnastkę, czy coś, tylko o tym, że alimenty?
Nie, bo mnie nie zaprosił. Nie zaprosił mnie.
To nie, on nie przyznaje się do ciebie.
Nie, nie zaprosił mnie. A płatnikiem co miesiąc jest, byłem ja, nie? Do tego miesiąca, nie? Bo ostatnie alimenta zapłaciłem, nie? Bo teraz taki przepis, jak trzy miesiące się nie zapłaci alimentów, to się ma odróbkę, nie?
Hmm?
Albo się idzie wawrów.
Aha, czyli ona doprawiła ci rogi, ty się załamałeś, miałeś jakiś tam żal, ciężko ci było sobie samemu z tym poradzić, to zacząłeś pić.
No i od razu zeszłem z ciężarówki też. Od razu, natychmiastowo.
A. Takie załamanie miałeś po prostu.
Poszłem, kluczyki oddałem, tak. Nerwowe.
I długo to trwało i długo... Bo ten alkohol to tak uśmierza to trochę, że jest fajnie, ale potem przestaje działać i znowu trzeba się napić, żeby było fajnie, nie?
Nie wiem.
I kurde, w ten sposób się pewnie uzależniłeś, bo wcześniej też byłeś uzależniony?
Nie, bo człowiek wtedy nie myśli o szarej ludzkiej rzeczywistości. O.
A wcześniej...
Bo już masz wtedy wszystko w, w, za przeproszeniem w tyłku, w tyłku, nie? Jak sobie pijesz jedno, drugie piwo, już o niczym nie myślisz, nie?
Tak.
Aby tylko się najeść, żeby było wszystko popłacone i tyle. Nie myślisz już o, O kolegach co robią, no, to jest najlepsze rozwiązanie.
A nie myślałeś, żeby sobie jakąś drugą kobietę znaleźć fajną?
No szukam właśnie.
No ale teraz to ty masz problem z alkoholem, to byś musiał najpierw z tym wygrać, bo żadna nie chce alkoholika.
No nie.
Chyba że sama jest alkoholiczką, nie? Ale to raczej nie będzie udany związek wtedy.
No nie, no gdzie, broń Boże.
Dobra. Pięć dyszek. Proszę bardzo.
Dzięki. Może potem wpadnę, ale chcę jechać do pracy jeszcze, póki nie pada, nie?
Masz tą gierkę?
Mam, odłożyłem ci.
O, to super.
Na ile się umówiliśmy? Bo ja już zapomniałem w sumie.
osiemset.
Na osiem stówek, nie?
Mhm.
Dobra, konsolka.
I te y, dwie gierki.
I właśnie ta Mario już się sprzedała, nie? Jak pisałaś.
O kurczę.
To tylko Sven został.
Mm. To tylko to zostało?
No.
To jest to, co mówiłeś, ta y, bzykanie owiec. Czy coś tam.
Tak, no rzeczywiście tam się bzyka owce, nie? I <laughs>
O kurde, a, to, ej, ale nie będę posądzona o jakąś zoofilię czy coś?
no nie, no bo to baran bzyka, nie ten.
Siema.
O, hej.
Wszystko jest w naturalnym porządku.
Damian, mam do ciebie, mam do ciebie pytanie.
Co?
Czy ja mogę u ciebie zastawić, nie?
No?
Moją osobowość? <laughs>
<laughs> Nie wiem, to trzeba było z Daltonem pogadać, czy tak się da.
On wszystko wie, nie?
<laughs>
I mam jeszcze jedną małą misję, sorry, Paulinka.
No, spoko.
No.
Podpiszesz mi się i razem z Kubusiem? Wydrukowałam, bo mój kuzyn chce bardzo mieć was, wasz autograf.
Tak? Ale tutaj od tej strony, czy od drugiej?
No. Od drugiej strony.
Od drugiej? Spoko, nie ma sprawy.
Ja też, ja też mam coś do zastawienia, ale nie osobowość.
A co?
Bo wiesz co? TikTokerzy mi dali taką misję, bo powiedzieli, ty ciągle coś kupujesz i nigdy nic nie zastawiłaś, nie? I czy wziąłbyś na zastaw na trzy dni świeczkę Andziaks? Od Andziaks Twinkle Candle.
Znaczy...
Kupiłam ją dwa dni temu. Y...
Sprzedać bardziej, wiesz, tam zastaw, nie? Nie będziesz tego odbierać przecież.
Nie no, odebrałam, bo ona ładnie pachnie. <laughs>
Nie no, sprzedamy, co?
Tak? A
A jak ona
Bez
bar- bardzo
pachnie?
sensu zastawiać.
ładnie pachnie. Weź, zobacz sobie.
A jak ona pachnie?
Jak świeży bez w domu. Bo kojarzysz Andziaks i Lukę, nie?
No, mocno. Ja nie kojarzę takich rzeczy, nie.
A ty?
Nie, też nie.
No wiecie co?
Nie, tak za świeczkami to ja nie jestem.
To jest od tej znanej influencerki. Ona otworzyła chyba trzy sklepy ze świecami.
Ale to jakaś Polka?
Tak, Andziaks i Luka.
No ładnie.
osiemdziesiąt dziewięć złotych kosztuje nowa.
Wow. Ciekawe, czy znajdę to na Allegro w ogóle.
Znajdziesz na stronie y, Twinkle Candle, bo one nie są sprzedawane na Allegro, tylko na autorskiej stronie Andziaks. A ciekawa jestem właśnie tej gry, bo to jest naprawdę intrygujące. Wszystko działa, nie? Bo ostatnio chyba sprawdzaliśmy.
Będziesz, będziesz popierniczała, mówisz?
Działa na pewno.
No, chciałam sobie wypróbować. Tak wiesz, jak gdzieś tam lecę, gdzieś dalej, albo pociągiem jak się jedzie, nuda jest, to, to co, to, to pograć sobie, nie? A ile to na tak trzy godziny działa?
Ile trzyma bateria?
Mhm.
Około cztery i pół do dziewięciu godzin.
Wow.
Zależy, wiesz, jaką masz jasność ekranu, jak może wymagająca gra i tak dalej.
No kurczę, myślałam, że, że krócej. To fajnie.
Czy jest połączenie z internetem, czy nie.
Mhm.
Zamiast wieczory z facetem, to teraz będzie spędzała wieczory z singlem.
Z Mario Bros. Albo z tym baranem czarnym.
Z baranem.
<laughs> Jeżeli ona jest za osiemdziesiąt złotych ta świeczka w sklepie u nich,
Mhm, osiemdziesiąt dziewięć dokładnie.
to ja bym musiał mieć za pięćdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt dziewięć koło towar z drugiej ręki, więc mógłbym dać maksymalnie dwie dyszki.
Mhm. Trzy.
Może być.
No dobra.
A za ile ją wystawisz?
pięćdziesiąt dziewięć.
Myślę, że pójdzie, bo dosyć popularne są teraz te świeczki. Ale pachnie ładnie. A co ty uważasz, Damian, że ładnie pachnie?
Zaj pachnie, no.
No.
No to Damian teraz ją sprzedał i teraz Damian teraz mi ją sprzeda.
Tak?
No.
Chcesz za pięć dyszek?
No.
O, no to widzisz, już targu ubiliśmy wszyscy.
No nie chcecie się dogadać między sobą?
Nie, to Lombard niech też coś zarobi, nie?
No.
Żeby dalej kręcili te filmiki.
No tak, my biedni.
No.
To chociaż na czekoladę wpadnie.
O, na czekoladę mówisz? Mówisz masz, Damianek.
O.
Miała być dla ciebie, ale to dla ciebie będą babeczki.
Nie, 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 ja takich rzeczy nie.
A chcesz, Damian, babeczki? Z żoną sobie zjesz wieczorem.
O. O.
Od Herta kupiłam po drodze w Gościmiu.
No. No wezmę, dzięki.
No,
W sumie dzisiaj mamy wolną chatę, to ten.
o, widzisz to świeczki,
Widzisz, jak teraz...
Czekoladki.
szampan i babeczki, czekoladki idealnie na wieczór z żoną.
Ja muszę wziąć tą świeczkę.
Tak, ale...
Bez kitu.
Dla żony.
No.
Weź.
Do, no, weź, weź.
No.
<laughs> Weź ją, ale będzie zadowolona.
Na kolację z żoną babeczki, czekoladki i świeca.
Tak. Świeca.
I to jaka?
Ale będzie romantycznie jeszcze sami na chacie.
No.
No i sami na chacie.
Jeszcze kolację trzeba zrobić jakąś, nie?
Kebaba kupisz, pełno tych. <laughs> Co, źle mówię?
Tyle tych kebabów otwartych.
No.
<laughs> A C T G jeszcze nie zamknęli na razie po tej akcji.
A co to było?
No właśnie słyszałem, że ktoś coś szczelił z gumowej kulki w gościa, tak?
Właśnie Merida coś mówiła, że... No, to Merida rolkę ostatnio robiła o tym.
Że go... Tak, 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 że go... Nic mu się nie... Dobrze, że mu się nic nie stało, nie?
Postrzelili go w gardło, nie? W szyję po-, postrzelony był.
Ale kulką, tak?
Kulką, no.
Kulką, no.
I co, coś mu się stało?
Nie, tylko draśnięcie ma, nie?
Aha.
A tamten poszedł siedzieć od razu, ale u niego ile broni znaleźli, słyszałam.
Oddaję dowodzik.
Dobra, dzięki. I teraz y, za to, nie? A tutaj coś ten...
No, czekaj. Dla ciebie trzy dyszki za ten?
A. Mhm.
Za świeczuszkę.
A tu coś się potargujemy na, na tej gierce, czy tak?
Wiesz co, ja już tam, kurczę, zrobiłem taką cenę, wiesz, to osiem stówek, bo ona ogólnie za dziewięćset dwadzieścia dziewięć.
Mhm. Mhm. Co ty gadasz tak drogo?
Chociaż, no, chociaż, kurczę, no wyszły te nowsze wersje już, ale pokaż, ile ta gra kosztuje?
Aha, o tym mowa, tak? Czy... Mhm. siedemdziesiąt dziewięć.
No to dam ci po prostu grę w gratisie do tej konsoli już.
Serio?
No.
Ojej, dziękuję bardzo. Fajnie. siedem, osiem. Ale zobacz, jak wyszłam naprzeciw twoim oczekiwaniom.
Dobra.
Mówisz o czekoladzie i coś jest.
No kurde.
<laughs>
Jak z kapelusza, nie?
No.
Magik królika wyciągnął.
Pyk. Świeca, czekolady, ciasteczka i jedziesz, Damian. <laughs>
No dzięki, dzięki w sumie.
Chata wolna.
No.
No.
<laughs> Na razie.
<laughs> Na razie, hej.
Dzięki, Damian. Na razie.
Wiesz co?
No.
Mi to tak wygląda trochę na taki przemysłowy towar z AliExpress.
Nie no. Nie, to nie jest AliExpress. Ja to zamawiałem normalnie tu w internecie u nas, wiesz? Nie, ja nawet nie mam tej strony AliExpress, naprawdę, no.
Chociaż tu jest jakieś logo H O, nie wiem czy to marka.
Ja za to z przesyłką zapłaciłem trzysta siedemdziesiąt złotych.
Z Allegro, tak?
Tak. Tam jest zabezpieczenie to jeszcze.
Mm, wysypały się i tak.
Tak?
Nie, no nie wygląda na profesjo- professional quality, tak jak tu piszą, nie? Bardziej mi wygląda na takie chińskie po prostu. No, wszystkie w jakimś tym są, nie? Oleju czy coś.
Tak, no bo to wiesz, no to nówka kupione, nawet nie, nawet nie wyciągnięte w ogóle nie było ani razu jeszcze. A ja tylko na podzastaw, to co tam nie wiem, na, do poniedziałku, do wtorku.
Czyli to są te, co rdzewieją, bo musieli je zabezpieczyć.
Chyba nie.
No skoro je zabezpieczyli czymś, żeby nie rdzewiały, to pewnie rdzewieją. Wszystkie są. No dobra, poszukam tego, zobaczę, nie? Ile mogę dać. A ile potrzebujesz w ogóle?
Ze sto pięćdziesiąt tylko. No nie wiem, do poniedziałku, do wtorku. To nie na sprzedaż, to tylko na podzastaw. A jak zrobisz, weź telefon, zrób zdjęcie na ten, na wyszukiwarkę na Google, to ci wyskoczy to ten od razu. W wyszukiwarce cena tego na Allegro. Nówka kosztują trzysta, no dwieście dziewięćdziesiąt złotych.
No dobra, zobaczę.
No ja tu mam przecież opakowanie od tego. O, widzisz cenę? Tu jest cena. Bo to ja to zamawiałem.
Tu jest cena?
Tu jest. No jest. Z przesyłką. Tu i to gdzieś trzysta siedemdziesiąt złotych.
Nie, to nie jest cena.
To jest to, to, to jest to, ja za to, to jest to, co mi kurier, to jest opakowanie od tego.
No ale to jest etykietka nadawcza, to gdzie tu ma być cena? Na Paragonie masz cenę.
Ale to trzysta siedemdziesiąt złotych kosztowało z przesyłką. No ci mówię, poważnie.
czterysta P C. A co za pobraniem?
Tak.
A to może tak.
No.
No serio? No nie rób jaj, Artur, kurwa mać. Temu. czterdzieści siedem złotych.
Ale to nawet nie było na Temu zamawiane. To było na Allegro.
Ale to jest to samo. Allegro, uwaga, sto trzynaście złotych. Dostawa we wtorek, czyli wysyłka z Polski.
To co, to ja się zrobiłem w bambuko z tymi nasadkami?
Na to wygląda, nie? Jeszcze dokładnie sprawdzę, no ale no, no, tu osiemdziesiąt pięć złotych, siedemdziesiąt sześć, tylko to jest AliExpress Temu, no to trzeba brać pod uwagę, że to dłużej idzie, nie? A z Allegro to jest bezpośrednio, ale to jest to samo.
Wiesz co, ja to z półtora miesiąca temu zamawiałem. Niecałe. Ja gdzieś na maila bym nawet musiał w domu znaleźć, wiesz? Potwierdzenie.
No, no, no.
A to jest tamto, tam jest ta kwota, po, razem z pobraniem trzysta siedemdziesiąt złotych. Płaciłem za to.
Powiem ci tak, to jest firma Krzak. Jak sobie wezmę zestaw bitów czterdzieści sztuk firmy Yato na przykład, to za taki zestaw zapłacę siedemdziesiąt sześć złotych.
No.
Nie, przepraszam, to Neotols mi wyskoczyło. Neotols siedemdziesiąt sześć złotych, ale też kojarzę tą markę. Z Yato nie będzie nic? Yato sześćdziesiąt jeden złotych. No to wolałbym już kupić sobie Yato za sześćdziesiąt jeden złotych niż to za nie wiadomo ile.
No ci mówię, dałem za to trzysta siedemdziesiąt złotych z przesyłką.
Aż.
No i właśnie, dajesz za firmę Krzak, który nikt nie zna, tyle kasy, a możesz sobie zamówić, możesz sobie zamówić ja to zestaw bitów, klucze, imbus, Torx, Spinline czterdzieści sztuk, kaseta metalowa za sześćdziesiąt dwa złote, nie?
No aż. Aż. Ja myślałem, że to jest jakieś... Nie. Ja sobie to zamówiłem do samochodu. Ja sobie to zamówiłem do auta, wiesz. Że to jest jakieś, wiesz, mocne po prostu tworzywo.
dwadzieścia złotych.
Tylko?
No.
Tak. Chociaż pięć dych do poniedziałku daj mi tylko.
Nie, no jak sześćdziesiąt złotych kosztuje Yato, a siedemdziesiąt Neotols, a to jest firma Krzak, to dwie dychy.
Co?
No, tylko.
Tylko. Masakra. Jeden, czterysta, czterysta prawie z przesyłką.
I robisz mnie w konia, no jak?
No nie! No tam jest cena, no ja znajdę ten, maila.
No to jak ty zakupy robisz, kurde? Przecież wyskakują ci oferty, jak ty wpisywałeś to? Wpisujesz tak, czterdzieści bitów zestaw, na przykład Torx, nie? No to masz różne, to czemu akurat ten?
Tak, ale ja to oglądałem na internecie. Tak.
Nie rozumiem.
No tak to reklamowali na internecie, tak to chwalili, wiesz, ja tą opinię poczytałem.
A, reklama ci po prostu wyskoczyła.
Tak, tak, dokładnie.
A, a widzisz.
No. I mi się coś spodobało. I to było trzysta siedemdziesiąt złotych z przesyłką.
No, no, no.
I tak sobie mówię, kurna, parę złotych mam, coś sobie zamówiłem.
No właśnie. No właśnie, widzisz, telezakupy Mango przeszły w internet teraz.
No. No. To można powiedzieć, że, że zostałem oszukany przez tą firmę. Tak? Tak. No tak.
No się, dajesz się wydymać.
Tak, dałem się wydymać. Za parę dych, za pięć dych zapłaciłem prawie czterysta.
Ale człowiek się uczy na błędach, nie?
No tak.
Teraz już będziesz wiedział, że zawsze jak ci wyskoczy reklama, to lepiej sobie wpisać na Allegro, sprawdzić inne takie podobne, albo w Google nawet i...
No. To do poniedziałku pięć dyszek, tak?
To naprawdę dwie. Więc ja nie mogę za to dać.
Chociaż trzy dychy.
Dobrze.
No jak znajdę, jak znajdę na necie mi wyskoczy, wiesz, ta, ta reklama z tą firmą, to od razu ich zgłoszę.
Nie wiem, czy to coś da, no ale...
No nie wiem, wiesz co, no bo gówna, gówno wciskają ludziom, człowiek się dał.
No strasznie zawyżona cena, no.
Tak, no strasznie? Ty, pięcio-siedmiokrotnie, można powiedzieć.
Daj autograf.
No trzysta siedemdziesiąt z przesyłką, no ile przesyłka? Pięć dych?
No i to jest, wiesz, Jato i Neo to jest firmy, które są znane, popularne, a to jest, no, krzak, nie?
Ja sobie to wziąłem, wiesz, do auta, wiesz.
Zawsze możesz podejść, mnie spytać. Wiesz, że ja pomocny chłopak jestem.
Nie, już więcej, wiesz, już więcej z reklam już chyba nie będę nic brał po prostu.
I?
Dobra, dzięki.
Proszę bardzo.
W poniedziałek to odbiorę.
Dobrze, trzymam za słowo.
No tak, no tak, bo...
<laughs> Chyba że już nie chcesz na to patrzeć, jak nie odbierzesz, nic się nie stanie.
Nie, no odbiorę. Rzucę do auta, do bagażnika i niech latają sobie. Na razie.
Dobra, do zobaczenia, pa.
No.